Piątkowy mecz z BKS-em Lublin niestety przegrany, ale miałem dużo roboty, więc ocencie w komentarzu, która interwencja była najlepsza, a w której zachowalibyście się inaczej. A dodatkowo tata wziął sobie do serca wasze rady, żeby dbać o kręgosłup, więc do pokoju wjechało biurko, wygodne krzesło i tutaj mamy takie zaplecze montażowni. Ale wracajmy do filmu. 1. Sytuacja 2 na 1. Wyczekałem na nogach. Na szczęście przeciwnik miał problem z przyjęciem i zdążyłem obronić dużym blokiem. Sytuacja druga. Zawodnik biegnie skrzydłem i taki centrostrzał z napierającym napastnikiem, ale udało się zainterweniować. 3. Sytuacja 1 na 1 i interwencja dużym blokiem. 4. Mocne, wysokie uderzenie spoza pola karnego.
Super, Kuba!
5. Mocne uderzenie po długim słupku, tak z linii pola karnego. I sytuacja 6. Uderzenie idealnie w okienko, ale udało się sparować na słupek. Czekam na wasze komentarze i opinie. Dobrego dnia!